Słoneczko, spotkanie z miłymi ludźmi, e, e, wiadomości z czyjegoś życia osobistego.
Strasznie dużo rzeczy bym chciała na raz, więc trudno jest znaleźć taki dzień.
Mój idealny dzień to jest właściwie, jeżeli uda mi się zdobyć jakiś ciekawy egzemplarz nutowy, jakieś zdjęcia aktorów. Chyba idealny dzień to jest wtedy, jeżeli jest jakiś koncert, który wypada bardzo dobrze.
Myśleć o innych. O, mam to we krwi. Nawet staruszka, która przechodzi przez jezdnię, jest przeze mnie zauważona, bo jej pomagam przejść, a jak ma jakieś torby, to jej pomagam przenieść na drugą stronę jezdni. Nie tylko ja robię to dla niej, ale robię dla siebie, żeby pokazać, że mnie na to stać. Może to jest recepta.